Czuwaj, jeżeli oglądasz ten filmik, to znaczy, że zainteresował Cię nasz konkurs. W tym roku Festiwal Piosenki Harcerskiej Azymut odbędzie się online, ale nie dlatego ten festiwal jest wyjątkowy. W tym roku zaśpiewamy wszyscy razem tę samą piosenkę. Nie byle jaką piosenkę. Piosenkę, którą znają wszyscy harcerze na całym świecie. Okazja jest nie byle jaka, ponieważ w tym roku minęło 100 lat od wydania jej w czasopiśmie Czuwaj. Żeby dowiedzieć się więcej, obejrzyj ten filmik do końca.
Mamy więc Czuwaja z 1920 roku w styczniu. Coż to w tym czasopiśmie Młodzieży Polskiej możemy zobaczyć? Popierajcie Czuwaja. Każdy młody chłopiec i dziewczę poprze nasze usiłowania, jeśli prenumeruje Czuwaja, zyskuje Czuwajowi odbiorców, zapoznaje z Czuwajem rodziców, profesorów, w ogóle wszystkich, którym poczynania młodzieży nie są obojętnymi. Tak, popierajcie Czuwaja. Co każdy wiedzieć powinien. 7 cudów świata, ku jasnym zorzom. Fantastyczne informacje 100 lat temu, słuchajcie. Jak żył i umarł Andrzej Małkowski, bogactwa kopalniane Polski z drugiej strony, najróżniejsze ciekawostki. Na przedostatniej stronie okładki mamy piosenki harcerskie, które zaczynają się kawał chleba do plecaka, na przekąskę pół ziemniaka. Idziemy kawałeczek dalej i mamy płonie ognisko i szumią knieje, a to już znamy. Drużynowy siadł wśród nas. Już w tym momencie uświadamiamy sobie, jak przez 100 lat zmieniła się ta pioseneczka i dlatego dzisiaj powracamy do oryginalnego tekstu. Dlatego wszyscy uważajcie, ponieważ w konkursie biorą udział tylko te ekipy, które zaśpiewają oryginalny tekst, czyli drużynowy siadł wśród nas. Pamiętajcie też o rycerstwie od kresowych stanic, o obrońcach ukrainnych granic, czyli takich, które znajdują się u kraja Rzeczpospolitej. Mamy też tutaj taką zmianę, czyli już do powrotu głos trąbki wzywa, a nie do odwrotu. Pamiętajcie, że harcerze nie uciekają, nie trąbią do odwrotu, tylko powracają, więc już do powrotu głos trąbki wzywa, alarmują ze wszech stron. Staje wiara w ordynku szczęśliwa, serca biją w zgodny ton. Każda twarz się uniesieniem płoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni i z młodzieńczych się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. A pod spodem u obozowego ogniska oraz Harcerski Fundusz Wydawniczy świętej pamięci Andrzeja Małkowskiego. Takie ciekawostki można zobaczyć w pierwszym numerze ze stycznia 1920 roku.
Obecnie pieśń tą znamy jako Płonie ognisko i szumią knieje. Zadanie jest proste. Nagraj filmik, jak śpiewasz piosenkę sam lub z drużyną i wyślij ją do nas.